Dobrze wiemy, że wesele to ogromny wydatek, no chyba że ktoś śpi na kasie. Jeżeli nie masz tych milionów, to jest kilka sposobów na zaoszczędzenie kilku fałdolców. Teraz kilka szybkich rad. Niektóre sale obniżają swoją cenę na wesele w tygodniu, w niedzielę czy po sezonie. Ale znam kilka takich, które potrafią mieć wesela 7 dni w tygodniu, 3 ekipy do obsługi i nie ma szans. Bardzo często bywa tak, że młode pary kupują za dużo trunków. Połówka na głowę wystarczy i często słyszę, że jeszcze dużo zostaje. PS. Nikogo nie namawiam do picia. Alkohol szkodzi zdrowiu. Zamiast barmana stolik z trunkami. No i on znowu o piciu, a niby nie namawia. Na pewno zaoszczędzicie na własnoręcznie zrobionych zaproszeniach czy winietkach. Masz dostęp do Instaxa? Kup kilka wkładów i wykorzystaj go zamiast fotobudki. Do ślubu nie musisz jechać wypasioną furą. Może ktoś w rodzinie ma coś fajnego i pomoże. Zapraszając tych gości, na których najbardziej ci zależy, również obniżysz koszt. Przecież nie zawsze na weselu musi być ciocia wujka Stefana od brata mamy. Naprawdę jest dużo rzeczy, na których można zaoszczędzić. Może mniej kwiatów na stołach, a w zamian ładnie przystrojone świece. Może macie jeszcze jakieś pomysły? Na pewno o czymś zapomniałem. Nie wynajmuj filmowca. Dajcie znać w komentarzu i zapraszam do obserwacji po więcej. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Piąteczka.